Na telefonie lub na tablecie z systemem Android możemy uruchomić naszą aplikację przez przeglądarkę w wersji typowo przeglądarkowej lub też zainstalować ją na stałe w systemie. Jak to zrobić? Wystarczy najpierw otworzyć przeglądarkę. Akurat tutaj mamy przeglądarkę domyślną na Androidzie, czyli Chrome. Klikamy w ikonkę przeglądarki. Wpisujemy w pasku śledźauto.pl, czyli www.śledźauto.pl i w tym momencie, gdybyśmy przeszli dalej, zostanie otwarta witryna do logowania. Natomiast wystarczy dopisać ukośnik app i kliknąć dalej i pojawi nam się automatycznie strona, która uruchomi instalator. Wystarczy kliknąć zainstaluj. Zapyta nas, czy zainstalować, zainstaluj aplikację. Po krótkiej chwili będziemy mieli już zainstalowaną aplikację i za chwileczkę zostanie nam ona dodana do głównego ekranu. I jak widać, pojawiła się po prawej stronie ikonka do aplikacji. I teraz klikając w tą ikonę, automatycznie otwiera nam się aplikacja.